Witam wszystkich bardzo serdecznie. Samanta karty klasyczne. Tak na wstępie subskrybujcie. No dzięki temu też może się kanał rozwijać, więc tutaj no to minimum takie jest i można też czaty robić na żywo, więc lajkujcie, komentujcie jak najbardziej. No i dzwoneczki, by być z powiadomieniami na bieżąco. Zapraszam na taką kartę dnia na 17 kwietnia 2019. Jest dla wszystkich znaków zodiaku, więc tu też proszę mieć na uwadze, że nie z każdym może rezonować. Więc jednemu może się przyda na przykład ostrzeżenie, rada, drugiemu nie. No to dobrze, no to zaczynamy tradycyjnie od baranka na 17 kwietnia 2019, to jest na środę. Też będę taki robić wielkanocny, więc tutaj nie będzie weekendowego w tym tygodniu, tylko będzie taki wielkanocny, co tam ewentualnie się tam przydarzy, może trzeba byłoby na coś uważać, tak? No ale to jeszcze daleko. Dobrze, zaczynamy od barana na środę. Więc tutaj baran ma taką fajną kartę, która może liczyć na dobrą przyjaciółkę. Jeżeli pracujecie, może gdzieś tam zły dzień mieliście w pracy, taka dobra duszyczka was wysłucha, was będzie wspierała, może potrzebujecie jakiejś rady, więc tutaj też można na taką osobę liczyć. Ale to też jest niekoniecznie przyjaciółka, ponieważ to też może być równie dobrze żona, może być partnerka, ogólnie tutaj taka osoba też blisko serca, która jest, tak? Więc jeżeli ktoś po prostu nie chce rozmawiać z osobą taką właśnie z żoną, no to może z taką przyjaciółeczkę po prostu zaprosić i pogadać, tak? No tutaj bardziej tyczyło się do mężczyzn, no ponieważ no, niektórzy mają takie mężczyźni taką właśnie osobę, z którą mogą sobie porozmawiać, a że to kobieta, to co, kobieta zła? No nie zła, prawda? Tutaj, tak jak powiedziałam, no kobieta zawsze z kobietą się bardziej dogada, więc tutaj możecie właśnie jutro liczyć na taką osobę, ona was na pewno wesprze, wysłucha, pocieszy, jeżeli macie jakiś problem, albo po prostu tak się wygadać. No może macie jakiś problem z partnerem albo z mężem, tak? No i na odwrót, więc tutaj fajnie taką osobę mieć, po prostu się jej wygadać, co wam na sercu leży.
Dobrze, no to teraz zaczęliśmy fajnie, zobaczymy co u byka. Jutro może Was czekać jakaś podróż. Czy to będzie zaplanowana, no to wiecie, prawda? Jeżeli to będzie niezaplanowana, no to może gdzieś Was szef wysłać, coś załatwić, może to być gdzieś z klientem gdzieś się spotkać na mieście, bądź będzie trzeba coś na przykład obejrzeć, no to już tam różnie bywa, tak? Może to być równie dobrze podróż taka prywatna, możecie gdzieś sobie po pracy zrobić taką podróż właśnie, czy z rodziną, czy powiedzmy nawet sami możecie gdzieś na rowerze podjechać, gdzieś nad wodę, czy coś, zastanowić się, pomyśleć. No każdy potrzebuje tam czasu dla siebie, tak? Ale równie dobrze, jeżeli to jest podróż fizyczna, może równie dobrze to być podróż emocjonalna, tak? Możecie bujać w obłokach, możecie na przykład rozmyślać, co było kiedyś, jakieś dobre czasy wspominać, albo nawet możecie sobie planować na przykład przyszłe wakacje, tak? Bo już niedaleko jest, więc możecie sobie planować, jak to będzie, jak, no to tego nie wie nikt, jak to będzie, tak? Ale jak może być, prawda? Więc to tak jak mówię, jest to ogólnie albo fizyczna, albo jakaś emocjonalna podróż. No, jeżeli ktoś ma zaplanowaną gdzieś, no to o tym wie, ale jeżeli ktoś nie ma, no to może się tak zdarzyć, że będzie trzeba gdzieś podjechać. No może też taka sytuacja wyniknie, że będzie komuś trzeba pomóc, tam bratu, siostrze, czy tam rodzicom gdzieś tam, więc tutaj też może być też taka opcja, że będzie gdzieś trzeba podjechać. No i bliźnięta, zobaczymy co u bliźniąt w środę. Karty pokażą. Bliźnięta jutro mogą liczyć właśnie na mężczyznę. Może to być partner, mąż, może to być po prostu dobry przyjaciel albo znajomy taki, gdzie to jest taka osoba bliska wam sercu, tak? I jeżeli macie jakiś problem, to właśnie taki mężczyzna wam jutro pomoże. Czy wam coś doradzi, czy wam gdzieś może coś wskaże, jakąś drogę, czy wam w czymś pomoże. Tutaj jest ogólnie, to jest taka właśnie, tak jak powiedziałam, to jest osoba bliska sercu. No to najprędzej to jest właśnie partner, mąż, dobry przyjaciel, no i ewentualnie no taki dobry znajomy, gdzie macie do niego zaufanie. Może to nie jest przyjaciel, że wie o wszystkim, ale jest dobry znajomy na przykład rodziny, który też jest chętny pomóc, Więc tutaj bliźnięta właśnie w środę mogą liczyć na taką osobę. Jeżeli macie jakiś problem, chcielibyście się, nie wiem, poradzić, czy tam zapytać o coś, no to tutaj rozmowa, no i wsparcie na pewno od tego mężczyzny w środę na pewno będziecie mieć. No i raczek, zobaczymy co u raka. Rak na 17. Rak ma taką kartę otwarcie szansy na coś. Coś wam się otwiera. Może to po prostu gdzieś w pracy coś zaczęło się tam pomału rodzić, wykluwać, w sensie jakiś awans na przykład, może się tam coś szykuje i szef ma na was oko, prawda? Może musicie się wywiązać z jakiegoś zadania, gdzie właśnie to będzie owocowało, powiedzmy, wyższym stanowiskiem, może podwyżką. Tutaj jest też ogólnie właśnie otwarcie szansy, to też różnie, różnie to można po prostu powiedzieć, ponieważ to zależy. No może być tak, że coś sobie zaplanowaliście, może macie gdzieś w głowie jakiś plan, powiedzmy, własnego interesu albo rozszerzenia tego. Tutaj też są takie możliwości, prawda? Ale to też jest właśnie karta młodego człowieka. Może to być syn na przykład, gdzie będzie chciał, czy potrzebował od Was pomocy. Więc może to będzie otwarcie szansy no, w dwóch kierunkach. Albo dla niego, albo dla Was. Albo on Wam pomoże, albo Wy pomożecie jemu. W sensie, jeżeli właśnie chcecie coś zrobić tak właśnie na własny rachunek, czy szukacie powiedzmy pracy, to on właśnie może takie Wam informacje udzielić, że gdzieś tam widział, gdzieś wyczytał, gdzieś coś słyszał, tak? No i tutaj może iść właśnie zmiana pracy albo w poszukiwaniu pracy też może to być, ale z drugiej strony to też taka karta mówi, że może on będzie potrzebował pomocy właśnie gdzieś, może planuje jakąś dalszą naukę, prawda? Może planuje otwarcie swojego jakiegoś biznesu albo planuje iść do pracy i też będzie na przykład chciał od Was pomocy w sensie, powiedzmy, może macie jakichś znajomych w danej firmie, w danym zakładzie, no i tu będzie chciał też zapytać, co to jest, jak to jest, czy fajny zakład, czy fajna firma i tak dalej. Więc to działa w dwie strony, ale tu jest otwarcie się właśnie szansy. Ja bym to bardziej powiedziała, że on pomoże Wam po prostu w czymś.
Także tutaj rozmawiajcie. No czasami warto młodych ludzi wziąć takie rady do serca, bo się opłaca. No i lew. <clears throat> Lew jutro może liczyć na przyjaciela, kogoś takiego od serca. Mąż, partner, narzeczony, dobry przyjaciel, znajomy taki. To jest taka osoba, o której ufacie i jest wam życzliwa taka osoba. To jest mężczyzna, więc jeżeli macie jakiś problem, no to zwróćcie się, pogadajcie. W miarę możliwości oczywiście, no to wam pomoże, chociaż nawet wysłucha. No co jeszcze? Na przykład jakieś wsparcie na pewno dostaniecie od niego, prawda? Więc tutaj faktycznie, jeżeli będzie taki dzień ciężki, no to na pewno możecie sobie porozmawiać, a tym bardziej może macie jakieś propozycje nowe, na przykład nowa propozycja pracy albo awansu i chcielibyście to przedyskutować, bo nie jesteście pewni, czy sobie podołacie, poradzicie. No to tutaj na takiego mężczyznę możecie w środę liczyć na pewno. No i teraz będzie panna, zobaczymy co u panny. O, panna jutro może mieć jakieś niewielkie niepokoje w miłości, więc tutaj uważajcie na kłótnie, sceny zazdrości. Może to być jakiś, możecie wplątać się w jakiś taki dosyć problematyczny, konfliktowy flirt, romans, także uważajcie. Tutaj też może być właśnie, że zakończycie jakiś romans, jakiś związek. No po prostu, no co tu dużo mówić, tak? Jest to jakieś toksyczne, dusicie się w nim, nie ma sensu siedzieć tam, gdzie się dusicie, nie możecie oddychać. No w stałych związkach no to mogą być jakieś sceny zazdrości, jakieś nieporozumienia właśnie na tle, może wy na przykład widzicie inaczej daną sytuację, oni widzą inaczej, mężczyzna ich przyjdzie po pracy i telewizor, a wy byście chcieli spędzić na przykład go we dwoje, tak? No i tutaj może być jakiś taki niewielki problem, ale sobie poradzicie na pewno. No i tutaj zobaczymy, co uwagi. Jutro może mieć waga właśnie jakąś podróż. Czy to planowaną, no to jak planowaną, no to już wiecie. Jeżeli nie planowaną, może to być podróż z pracy, może gdzieś was szef wysłać, spotkać się z jakimś klientem, albo nie wiem, może coś kupić, albo coś takiego. Może to być podróż równie dobrze poza pracą, czyli prywatna, może z rodziną się gdzieś wybierzecie, albo po prostu no, może być podróż emocjonalna, w sensie Możecie rozmyślać o przyszłych wakacjach na przykład, tak? Jakby to było, czy jakieś plany, czy jak to będzie. Także to można różnie po prostu tutaj o tym mówić, więc interpretacja tego jest dosyć obszerna, więc ja tylko tak mówię w skrócie. Może tak być po prostu, że gdzieś wyślę Was na szkolenie, takie jednodniowe. Także tutaj jest bardzo dużo możliwości, ale w każdym razie jakaś podróż, jakieś oddalenie jutro może się wydarzyć. Więc no, przygotujcie się, tak? Niekoniecznie, ale no, część z Was na przykład może tak mieć. No i skorpion. Skorpion jutro może liczyć na dobrego przyjaciela. Jest to człowiek starszy, jest to człowiek z rodziny najprędzej. No to również może być tata, może to być wujek, dziadek, czy tam kto inny jeszcze tam jest, tak? Może starszy brat, też nie jest powiedziane, że nie. To jest taka osoba życzliwa, także jeżeli macie na przykład jakieś problemy, jeżeli macie jakieś zamiary na przykład i chcielibyście to skonsultować z kimś, kto już ma ten bagaż doświadczeń życiowych ogólnie większy, no to tutaj zwróćcie się do takiej osoby. Jest to, tak jak mówię, jest to osoba życzliwa, pomocna, więc na pewno otrzymacie od niej pomoc. No kto pomoże? No wiadomo, no rodzina, no powinna bynajmniej, prawda? Także co tu dużo mówić. Zwracajcie się do takiej osoby, pomoże wam. Także ja myślę, że tutaj tą pomoc, którą wy powiedzmy oczekujecie, na pewno ją otrzymacie. No i strzelec. Zobaczymy co. Strzelec. Strzelec ma właśnie osobę taką starszą, życzliwą. Jest to osoba, mężczyzna z rodziny. Także jeżeli coś macie, jakieś spostrzeżenia, może coś sobie zaplanowaliście, chcielibyście się skonsultować, chcielibyście radę otrzymać, zwróćcie się do takiego mężczyzny. To może być równie dobrze wujek, starszy brat, tata, może to być dziadek, to może być, tak. Także tutaj opcji jest dosyć tak wiele, więc pytajcie, no i na pewno tutaj tą pomoc otrzymacie, ponieważ to też może być dobry przyjaciel rodziny, tak? Więc na pewno tą pomoc otrzymacie od tej osoby, właśnie od tej starszej. No i teraz koziorożec, co u koziorożca?
Koziorożec jutro może mieć jakieś wiadomości. I to ogólnie, czy listowne, czy przez SMS-y, maile, czy przez telefon. Tutaj może być taki dzień właśnie pełen wiadomości od kogoś. No i równie dobrze to też mogą być plotki. Sąsiadka tam siedzi przy oknie i widzi rzeczy, których no, może nie ma, tak? No i tam wam coś powie, no i będziecie musieli jakąś rozmowę przeprowadzić. To też może być rozmowa z rodziną, z mężem, z partnerką, z żoną. Równie dobrze to może być też właśnie z dzieciami. Także to nie jest powiedziane, że tylko z rodziną. To może być równie dobrze rozmowy jakieś zawodowe, mogą być, nie wiem, jeżeli macie coś zaplanowanego, jakieś rozmowy kwalifikacyjne albo coś takiego. Może tak być, że dostaniecie właśnie wiadomości związane z tym. Także naprawdę, no tutaj można mówić i mówić. Ogólnie rzecz biorąc, krótko i na temat wiadomości jakieś będziecie dostawać jutro w środę. Przy czym mogą być rozmowy właśnie poważniejsze w związku z tymi wiadomościami, ale mogą to też równie być ploty, więc to tak nie bierzcie sobie dokładnie do serca. No i wodniczek. Jutro wodniczek ma jakąś taką kartę niewielkich pieniążków, może coś wpaść, może szef gdzieś tam coś przed świętami sypnie jakąś premią, prawda? To jest ogólnie stabilizacja finansowa, może to być również jakiś prezent, że dostaniecie, może macie urodziny, imieniny. To też jest taki spokój, więc spokój w sensie bez żadnych problemów, bez jakichś sytuacji stresowych. No to jak dostaniecie coś, wpadnie wam do portfelika coś ekstra, no to nawet i fajnie, prawda? No można się udać gdzieś na zakupy jakieś. To też jest jakiś prezent, tak jak powiedziałam, więc też możecie dostać po prostu tak od kogoś, możecie macie jakiegoś wielbiciela cichego, o czym nie wiecie, no i powinien jutro się ujawnić. Bardzo fajnie. I teraz ryby. Ryby jutro powinny uważać, ponieważ macie koło siebie złodzieja. Czy to w pracy, więc zamykajcie szafki, nie zostawiajcie rzeczy tak po prostu na oku.
Zamykajcie właśnie torebki przede wszystkim, samochody. No jest też taki tydzień przedświąteczny, więc tutaj one, te złodziejaszki będą się pokazywać, prawda? Także uważajcie na siebie, na swoje rzeczy ogólnie, żeby wam coś nie zniknęło, żebyście później większych problemów nie mieli. Dziękuję za wysłuchanie. Zapraszam na jutrzejszy odcinek, też właśnie będzie serii Horoskop Dzienny, Karta Dnia. I co, trzymajcie się zdrowo i cieplutko i do następnego razu, do następnego filmiku. Pa, pa!